Cześć. Korzystając z okazji małej przerwy, chciałem podziękować bardzo serdecznie dziewczynom z Pałacu Rzęszkowo za nominację. O, jest Jarek.
Jestem.
Jesteśmy zaszczyceni, że możemy wspomóc oczywiście zbiórkę dla Hani. Nominujemy dzisiaj dziewczyny z Malwy Luchowo. Tak?
Zakątek Lipka.
Zespół Masters.
No i Tomki. Zapraszamy do zabawy, idziemy pompować.
Idziemy pompować. Chcielibyśmy również nominować gości weselnych, którzy, mam nadzieję, pomogą nam w tym krótkim pompowaniu. Pan młody się zobowiązał, więc mam nadzieję, że ramię w ramię. Gorące brawa!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Dziękuję bardzo, gorące brawa.
Malwa bardzo dziękuję zespołowi A2 za nominację. Korzystając z okazji dziękuję, że bawiliśmy się razem na weselu, to wykonaliśmy zadanie wspólnie. A my byśmy chcieli nominować posterunek policji w Wysokiej.
Tak jest.
Też się dołączamy.
<laughs> Dzięki, chłopaki.
Dzięki.
Super.